Dzisiaj w tym materiale porozmawiamy o monetach P R L-u. Są to monety, które rzadko pojawiają się u mnie na kanale. Pokażę Wam, jakie jest moje podejście do tych monet oraz powiem Wam również, czego ja nie rozumiem na współczesnym rynku właśnie tych monet. A konkretnie chodzi o to, czego nie rozumiem, jeżeli chodzi o ceny wybranych monet i czego nie rozumiem, jeżeli chodzi o grading czy też grading wybranych monet właśnie z tego okresu. Jeżeli Was interesuje moje podejście na temat monet P R L, zapraszam Was na ten materiał. Witam Was na kanale Srebrne Prowokacje. Pamiętajcie, subskrypcja, dzwoneczek, żeby nie ominęły Was kolejne treści i od razu przechodzę do sedna sprawy. To, co widzicie w tej chwili na ekranie, to kilka wybranych monet właśnie z P R L-u, które są u mnie w kolekcji. Nie ukrywam, że temat P R L-u nie pociąga mnie jakoś specjalnie. Mam u siebie troszeczkę tych monet, bardziej z takiego, jakby to powiedzieć, kronikarskiego obowiązku, to znaczy chcę mieć przekrojowo, jak te monety wyglądały, jak wyglądały rybak, jak wyglądał rybak, dwuzłotówka i tak dalej, żeby można było sobie popatrzeć, jakby jak wyglądało mennictwo w tamtym okresie. Mam również sentyment do tych monet, bo jestem z pokolenia, które jeszcze przynajmniej tymi nowszymi monetami z P R L-u płaciło. Pamiętam te monety z czasów dzieciństwa. I na tym to się ogranicza. Nie wchodzę absolutnie w kwestie związane z rzadszymi odmianami, z rzadszymi rocznikami, znak mennicy, bez znaku mennicy. Mam ogólną wiedzę, wiem, że są rzadsze odmiany, natomiast nie jest to na pewno wiedza szeroka, tutaj pogłębiona, jeżeli chodzi o, o te monety. I to mi wystarcza. Powiem Wam szczerze, to mi wystarcza, to mi pozwala, żeby sobie właśnie, o tak przekrojowo, jak tutaj widzicie, zbudować pewien zbiorek monet. Monet również w stanach, które moim zdaniem są bardzo fajne. Nie są to absolutnie stany wybitne na wysokiego M S A, ale o tym, o tym za chwilę. No i słuchajcie, to jest moje podejście ogólnie, czyli mieć przekrojowo taki zbiorek. Za chwilę Wam pokażę kilka z tych monet. Natomiast yy, powiedziałem na wstępie tego filmu, że pewnych rzeczy nie rozumiem. No i zaraz powiem, skąd w ogóle tutaj taka teza i, i dlaczego tak, tak, taki materiał. Miałem okazję być ostatnio na giełdzie, mm, dwa wydarzenia. Pierwsze to jest właśnie, miałem okazję być na giełdzie numizmatycznej w Warszawie. Wyjazd był troszeczkę spontaniczny, nie do końca, do samego końca nie wiedziałem, czy, czy faktycznie pojadę, czy nie, no ale w końcu udało się być. I to, co mnie zaskoczyło, ja już to widziałem też w Łodzi, ale jakoś ze względu na brak mojego zainteresowania nie przyglądałem się temu szczegół-, szczególnie, to ilość monet P R L-u, zwłaszcza monet aluminiowych, w gradingu czy też gradingu. Napiszcie w komentarzu, która forma powinna być prawidłowo używana tutaj, jeżeli chodzi o Polskę.
Naprawdę było tego sporo. No i teraz tak, jeżeli chodzi o monety typu, nie wiem, dwuzłotówki, rybaki. Moje, to jest oczywiście tylko i wyłącznie moje odczucie, są to monety, które mi się podobają, są ładne. No i potrafię sobie wyobrazić, że jakaś naprawdę super ładna sztuka, można by ją do gradingu dać, rzadszy rocznik. No, będzie to na pewno fajne zabezpieczenie takiej monety, bo to są monety aluminiowe, bardzo podatne na jakieś uszkodzenia. Natomiast monety takie mniejsze, typu dziesięć groszy, pięć groszy, dwadzieścia groszy, no słuchajcie, jak dla mnie mieć, jakby to powiedzieć, te monety po to, żeby widzieć, żeby widzieć, jak te monety wyglądały. Natomiast, no umówmy się, to jest moje odczucie tylko i wyłącznie. Nie są monety, nie są to monety na tyle urodziwe, na tyle ładne, żeby jakąś, moim zdaniem, specjalną wagę do nich przywiązywać. No i teraz widzę wyścig, która dwudziestogroszówka z którego rzadszego rocznika ma wyższą notę gradingową, czy tam która dziesięciogroszówka ma wyższą notę gradingową, czy jakaś rzadsza odmiana, czy też ekstremalnie rzadka, jak dziesięć groszy z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku bez znaku mennicy. I tutaj słuchajcie, taka ciekawostka, ta moneta się sprzedała i to jest drugie wydarzenie, które sprowokowało mnie do nagrania tego filmu. Ta moneta się sprzedała na OneBidzie w październiku dwa tysiące dwudziestego piątego roku, jeżeli oglądacie to później, za dwadzieścia trzy tysiące siedemset złotych w nocie M S sześćdziesiąt dwa. To było takie dziesięć groszy, tylko z inną datą i bez znaku mennicy. No słuchajcie, nie wiem jak wy, ale no ja mam po prostu wątpliwości. Za taką kwotę uważam, można by kupić naprawdę świetne monety Polski, chociażby Polski Królewski, jakiegoś talara ładnego można by do zbioru dołożyć, a tutaj mamy małego aluminiaczka z P R L-u. No nie przemawia do mnie ta, ta moneta, nie przemawia do mnie również ta kwota, za którą ta moneta została sprzedana. I ja oczywiście rozumiem, że jeżeli ktoś, bo już sam się na tym złapałem, wiem, że to tak działa. Jeżeli ktoś kolekcjonuje dany temat i brakuje mu jednej wybranej monety, to jest naprawdę sporo w stanie zapłacić za to, żeby skompletować dany zbiór. No sam po prostu wiem, już przerobiłem to na sobie, że tak ten mechanizm działa. Ale umówmy się, że dwadzieścia, prawie dwadzieścia cztery tysiące to to jest naprawdę potężna kwota. No i owszem, jeżeli ktoś dysponuje nieograniczonym budżetem, ok, ok, jest to dla mnie zrozumiałe. Natomiast no, myślę, że jeżeli ktoś dysponuje nieograniczonym budżetem, to naprawdę ciekawy, naprawdę będzie interesował się monetami złotymi, srebrnymi Polski Królewskiej typu dukaty, talary, no a nie aluminiowymi monetami P R L-u. Może to, co mówię, świadczy tylko i wyłącznie o takiej mojej ignorancji i braku zrozumienia tego tematu. Tak pewnie jest. Dajcie mi znać w komentarzu, jak wy do tego podchodzicie. Natomiast no ja tak na to właśnie patrzę. No ja pewnych rzeczy tutaj nie rozumiem. Jeżeli oglądam sobie ogłoszenia z tymi monetami typu, nie wiem, dziesięć groszy, dwadzieścia groszy złotówki i widzę, że bardzo ładna sztuka, może kosztować bez gradingu w cenie, nie wiem, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, no do stu złotych. I to jest ok dla mnie, ja to rozumiem, jest ładna. Tych monet, te monety powiedzmy były w obiegu, one się bardzo łatwo zużywały, bo są aluminiowe, więc rozumiem, że za ładną aluminiową, jeżeli ktoś zbiera, można sobie tyle zapłacić. Natomiast dopłacenie do monet w gradingu kilkaset złotych znowu za takie popularne monety, które na kilogramy w Stanach trzecich są sprzedawane po parę złotych, no dla mnie to jest troszeczkę, troszeczkę niezrozumiałe. Jest to niezrozumiałe z tego powodu, tak jak już jeszcze raz powiedziałem, że uważam, że wartość estetyczna tych monet no nie jest na tyle duża, żeby właśnie aż tak mocno płacić za tylko i wyłącznie to, że mamy monetę w wybitnym stanie. Może jestem, w, znaczy może, może nie, czy nie może, to jest moje odczucie, więc tutaj ciężko mówić, czy mam rację, czy nie mam racji, to jest tylko i wyłącznie moje podejście. Natomiast boję się jednej rzeczy. Boję się jednej rzeczy. Oglądając właśnie na giełdzie ilość tych monet, ceny, które tam były i ta, tą właśnie pogoń za tym, żeby mieć jak najwyższą notę, czy to czasem nie przypomina troszeczkę bańki na monetach typu lustrzanki z drugiej R P, mniej więcej końcówka dwa tysiące ósmy, dziewiąty rok, to mniej więcej tak wyglądało. Powiedzcie mi, jakie jest wasze podejście do, do tego tematu, czy też obawiacie się, że tutaj może być powtórka, że tak to może wyglądać. No słuchajcie, i jest jeszcze jedna rzecz. Ja zauważyłem, że sporo jest na przykład chociażby na YouTubie takich materiałów, gdzie kupujemy rolkę bankową monet menniczych, selekcjonujemy z tych monet monety w stanach naprawdę, naprawdę fajnych, wysyłamy do gradingu, gradingu. No i potem losujemy, czy faktycznie udało się nam coś zarobić, patrząc na to, która moneta ma ładniejszy, czy udało się dostać wysoką notę, co mogłoby świadczyć o tym, że na takiej, że na takim ruchu zarobimy. I to też jest coś, co dla mnie jest troszeczkę taką zagadką. Ktoś mi to kiedyś tłumaczył, że no wysyłając dziesięć monet, jeżeli jedna trafi się w bardzo wysokiej nocie, no to de facto zapłaci nam za grading tych pozostałych monet. Okej, może tak to działa. Więc to jest trochę takiego mojego może marudzenia, może narzekania, może troszeczkę obaw, czy uzasadnionych, czy nie. Jestem ciekawy na wasze, e, waszych komentarzy w, tutaj w opisie pod filmem. Natomiast chciałbym Wam pokazać, co ja mam. No bo mimo wszystko kilka takich monet właśnie z P R L-u mam i tak jak już wspomniałem, które monety mi się podobają i które monety na przykład chciałbym mieć u siebie w, rzeczywiście w ładnych stanach, bo uważam, że mają fajne walory estetyczne. No to są właśnie dwójeczki, to jest piątka i to są monety z Kopernikiem i z Kościuszko, czyli ten wczesny P R L. Jeżeli chodzi o aluminiowe od złotówki do pięciu groszy, no to na pewno no mam, mam je po prostu u siebie poukładane, ale to są monety najczęściej powybierane gdzieś z jakichś zestawów, czy, czy gdzieś, nie wiem, kupione za jakieś symboliczne mm, kwoty. W takich stanach, jak tutaj widzicie, czyli nie jest to nic jakoś specjalnego, natomiast przekrojowo, żeby zobaczyć, jak te monety wyglądały, jak dla mnie jest to ok. Natomiast nie czuję potrzeby, żeby gonić za złotówką pięćdziesiątego siódmego rocznika w wybitnym stanie i płacić za nią kilkaset złotych. W tej cenie mam naprawdę ciekawsze monety, chociażby monety z drugiej R P, też w całkiem fajnym stanie. No ale dobra, wracając tutaj do tych, pokażę Wam, co mam, bo mam kilka monet, które jak najbardziej dla mnie są ok. I tutaj mam dwuzłotówkę tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty. Zobaczcie, w całkiem ładnym stanie. Fajne tło. Ciekawe, ciekawe jaką notę ta moneta by dostała, czy byłoby to A U, czy byłoby to U N C. No nie wiem. Kolejna dwuzłotóweczka, to już jest dwuzłotóweczka chyba najpopularniejsza, bo to jest siedemdziesiąty czwarty i podobnie. Zobaczcie, całkiem fajny stan. Rybaki siedemdziesiąty czwarty, czyli najbardziej popularny i znowu zobaczcie stan. Fajnie chodzi światełko po tej monecie, połysk zegarowy, brak jakichś uszkodzeń. I znowu, no można, oczywiście, ja to rozumiem, że ktoś szuka, zbiera odmian, nie wiem, rybak na trawce, szeroka, wąska ósemka, no tutaj jest tego sporo. Natomiast no powiem szczerze, że dla mnie, jak oglądacie moje filmy już od dłuższego czasu, to znacie moje podejście do zbierania, żeby zamiast, nie wiem, dziesięciu takich samych rybaków z jakimiś drobnymi niuansami, no to ja wolę ułożyć typologicznie, jak wyglądają monety P R L u i do tego sobie położyć na druga, druga R P albo iść głębiej, jeżeli już rozmawiamy o Polskę, w Polskę Królewską. Tam też jest naprawdę mnóstwo fajnych rzeczy. Kolejny rybaczek, siedemdziesiąty trzeci i też bardzo fajny stan. Dwie dwójeczki jeszcze, tak sobie to ułożyłem, tak je pokażemy. Słuchajcie, pięćdziesiąty ósmy i sześćdziesiąty. Ta pięćdziesiąty ósmy bardziej wytarta, sześćdziesiąty, jak widzicie, również w bardzo fajnym stanie. I y, miedzionikle, wczesne, wczesny P R L, monety właśnie miedzioniklowe. Powiem szczerze, bardzo mi się podobają właśnie te monety z Kościuszko, mały, duży Kościuszko, to są dziesięciozłotówki. Fajnie, taki czysty design, dużo takiego czystego pola. One były z tego względu podatne na zarysowania, natomiast fajnie to wygląda.
Tu mamy pięćdziesiąty dziewiąty. I tutaj też pięćdziesiąty dziewiąty, dobrze powiedziałem? sześćdziesiąty dziewiąty. Na odwrót. Tu sześćdziesiąty dziewiąty, tutaj pięćdziesiąty dziewiąty. Fajne monety. No i Kopernik, duży Kopernik, sześćdziesiąty piąty i mały Kopernik. No i słuchajcie, takie monety, jak na przykład tutaj ten mały Kopernik czy mały Kościuszko, to są monety w takich stanach, jak ja pokazuję, dostępne za kilkanaście złotych, tak? Czyli tutaj mm, bez gradingu fajna moneta, żeby pokazać, jak te monety wyglądały. To jest naprawdę symboliczny mm, wydatek. Na szukanie takiej monety w wybitnej nocie, w wybitnym stanie, no to jest już mm, grubsza sprawa. E, jeszcze taka ciekawostka, słuchajcie, pięciogroszówka czterdziesty dziewiąty. Ja się przyznaję, że jeszcze całkiem niedawno nie miałem pojęcia, że w ogóle te pięciogroszówki właśnie tutaj mm, w brązie czy też w kolorze żółtym były wybijane. No i tutaj mam właśnie taką ładną. Dałem za nią też dwadzieścia złotych, a jest stan naprawdę fajny. No i te miedzia-, miedziaki, aluminiowe monety od pięciu groszy do dziesięciu groszy, no one wszystkie wyglądają tak samo. No i słuchajcie, tutaj trzeba mieć na uwadze to, że to są monety, które w stanach takich obiegowych zużytych na kilogramy. Wszędzie tego kupicie, jest tego naprawdę, naprawdę mnóstwo. Większość osób jeszcze jest w stanie znaleźć to u siebie w domu, gdzieś w jakichś szklanych pojemnikach, czy na dnie szuflady. To są te symboliczne, chociażby, nie wiem, ta złotówka, czy te pięciozłotówki, to są te monety, które bardzo często gdzieś pojawiają się na jakichś portalach, które nie są związane z numizmatyką, że sprawdź, co masz w szufladzie, bo może to być warte dziesiątki tysięcy złotych. No i właśnie taka dziesięciogroszówka gdzieś może być tego przykładem, nie? Że sprawdź, czy czasem nie masz w domu dziesięciogroszówki, która była wybita tylko w kilku egzemplarzach i która jest jeszcze mennicza. Wtedy rzeczywiście możesz, no tutaj zarobisz na sprzedaży tej monety majątek, <laughs> natomiast w praktyce wiadomo, większość tych monet, które mamy w domach, to są monety, które są warte w zasadzie nic, czyli są sprzedawane. Kiedyś powiedziałem, że są warte w zasadzie nic i że są sprzedawane na wagę, to ktoś mi zarzucił, że to czy są warte coś, czy nie. Czyli można powiedzieć, że są, użyję innego sformułowania, są niewiele warte i są sprzedawane na wagę. Dobra, słuchajcie, taki dzisiaj trochę inny materiał. Dosyć długo mnie nie było, trochę spraw prywatnych, trochę wyjazdów, trochę spraw zawodowych, nie było czasu, no ale już wracam, jestem i z takim materiałem nie dotyczącym srebra i złota, a dzieje się na rynku srebra i złota bardzo dużo ostatnio i o tym też przygotuję materiał, ale to w najbliższym czasie. Dzisiaj taki materiał dotyczący P R L-u. Jestem niezmiernie ciekawy Waszego podejścia i Waszych komentarzy w tej tematyce. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego filmu. Zapraszam na kolejne materiały. Cześć!